W imieniu Biblioteki Publicznej w Wąsoszu i filii bibliotecznej w Kamieniu Gorowskim oraz Wrocławskiego Koła Polskiego Towarzystwa Biblioterapeutycznego mam przyjemność powitać Państwa na wyjątkowym wieczorze poetyckim. Moim i Państwa gośćmi są dzisiaj specjalista medycyny rodzinnej, lekarz z wieloletnim doświadczeniem i jednocześnie autor najnowszych tomików poezji Dawni Mistrzowie, Duch i Piękno i Spotkania. Pan doktor Witold Kopeć. To dla nas ogromna przyjemność, że dzisiejsze spotkanie poprowadzi pan Zbigniew Waleryś, aktor o niezwykłej wrażliwości i kulturze słowa. Witamy serdecznie. Aktorskie interpretacje wierszy dodadzą temu wydarzeniu szczególnego charakteru.
piętnastego listopada w Zespole Placówek Kultury w Wąsoszu odbył się wyjątkowy wieczorek poetycki poświęcony twórczości Witolda Kopcia, poety oraz lekarza chorób wewnętrznych i specjalisty medycyny rodzinnej. Wydarzenie miało szczególne znaczenie, ponieważ zarówno autor, jak i interpretujący jego poezję Zbigniew Waleryś to artyści pochodzący z Wąsosza.
Spotykamy się już po raz drugi z przerwą roczną i został wydany tomik poezji Duch i piękno spotkania.
Spotkanie związane było z obchodami Ogólnopolskiego Dnia Biblioterapii, podkreślając terapeutyczny wpływ poezji na człowieka. Literatura, zwłaszcza poezja, potrafi obniżyć poziom stresu, aktywować mózg, poprawić koncentrację i działać jak naturalny antydepresant, wspierając dobrostan emocjonalny.
Nie jestem analitykiem ani nauczycielem akademickim, a jedynie aktorem. Być może dlatego słowa Adama Mickiewicza, czucie i wiara silniej do mnie mówią niż mędrca szkiełko i oko, pozwalają mi odbierać poezję w jej najgłębszym znaczeniu.
Zbigniew Waleryś to nie tylko interpretator poezji, lecz także ceniony aktor filmowy. Wystąpił w takich produkcjach jak Papusza, gdzie zagrał Dionizego Weissa, a także w historycznym Quo Vadis oraz w nagradzanym na świecie Pianiście Romana Polańskiego. Jego dorobek potwierdza silny związek lokalnej kultury z szeroką sceną artystyczną.
Gdzie duch się wznosi, niegdyś nieznajomy, w mgle ponad wodą słodką i tajemną, ten, który łączy przeciwległe strony, duszę i ciało.
W spotkaniu wzięły udział także artystki z projektu Poezja na czasie Górowskie Poezyje, realizowanego przez Fundację Pomocy Szkole imienia Edwarda Machniewicza.
Duży bagaż emocji, widzę nic więcej szczególnego. No cóż, żaden z wierszy mnie nie wzruszył, tak już wiem, nic w tym dziwnego.
Młodych wykonawców prowadzi wokalistka Agata Kukuła, mieszkająca na terenie gminy Wąsosz. W ich autorskich aranżacjach publiczność usłyszała muzyczne interpretacje utworów lokalnych poetów, które dodały wieczorkowi wyjątkowej atmosfery.
Serce, serce, musisz się uprościć, niech rezygnacja w tobie zagości, a raj ci się nowy otworzy. Serce rzekło, bije dla przyszłości.
Wieczór pokazał, jak ogromną wartość mają poetyckie spotkania, pełne obecności, emocji i skupienia na kulturze słowa. Uczestnicy podkreślali, że takie chwile pozwalają oderwać się od codzienności i zanurzyć w świecie refleksji, wrażliwości oraz artystycznych przeżyć. To właśnie w takich wydarzeniach można poczuć prawdziwą siłę poezji i jej miejsce w życiu lokalnej społeczności.